Rozmowy kontrolowane, Rafał Szlaga, witam serdecznie. Moim Państwa gościem jest Krzysztof Mejer, zastępca prezydenta miasta Ruda Śląska. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry.
Panie prezydencie, trwa walka z pandemią COVID dziewiętnaście w całej Polsce. Jak w dwa tysiące dwudziestym roku radziła sobie z tym problemem Ruda Śląska i jak obecnie wygląda sytuacja w mieście?
No myślę, że sobie całkiem dobrze poradziliśmy z tym problemem, aczkolwiek to pytanie należałoby zadać bardziej przedstawicielom rządu, bo to rząd był odpowiedzialny za walkę z pandemią i wciąż jest za to odpowiedzialny. Zrobiliśmy wiele, by ten czas przejść spokojnie, łagodnie, by mieszkańcy zbytnio nie odczuli problemów związanych z pandemią koronawirusa, ale uczciwie sobie powiedzmy, że my wszyscy doświadczyliśmy tej pandemii, wszyscy ponieśliśmy jakieś straty, koszty. No niestety wielu Rudzian zmarło w wyniku zakażenia koronawirusem, więc trudno odpowiedzieć jednoznacznie na to pytanie. Myślę, że tutaj bardziej należałoby to pytanie postawić mieszkańcom, którzy nas oceniają z prowadzonej działalności. W naszym odczuciu to, co mogliśmy zrobić, zrobiliśmy. Pewnie, że można było pewne rzeczy zrobić więcej, ale proszę pamiętać, że samorząd niewiele miał do powiedzenia w tym zakresie, bo całą walkę z koronawirusem wziął na siebie rząd. I to rząd wydawał polecenia samorządom dotyczące właśnie działań prewencyjnych czy zachowawczych.
Wiele mówiło się o rządowym wsparciu. To wsparcie też dotarło, jeżeli chodzi o COVID, do Rudy Śląskiej?
To wsparcie rządowe oczywiście dotarło do Rudy Śląskiej w różnym zakresie. Przede wszystkim mogliśmy skorzystać z pomocy na zakup urządzeń medycznych. Tutaj przede wszystkim na tym skorzystał nasz szpital, który bardzo dobrze poradził sobie w tym okresie z pandemią, ale też przyszło do nas wsparcie innego rodzaju, inwestycyjne w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, dzięki czemu do Rudy Śląskiej trafiło około dwudziestu siedmiu milionów złotych. Te środki możemy wydać na dodatkowe inwestycje w mieście, które planowaliśmy, które zamierzaliśmy realizować w najbliższym czasie.
W dwa tysiące dwudziestym roku sytuacja finansowa wielu miast w Polsce się pogorszyła. W budżetach brakuje środków chociażby z podatku P I T. Te wpływy są oczywiście mniejsze. Jak pod tym względem wygląda Ruda Śląska? No i czy te cięcia w sporcie, w kulturze, one były konieczne?
No, my wyglądaliśmy tak jak cały kraj. Nie byliśmy tutaj jakąś zieloną, szczęśliwą wyspą. Te obostrzenia, te problemy finansowe dotknęły nas boleśnie, ale też sobie szczerze powiedzmy, że one nie są związane z pandemią koronawirusa, bo te problemy finansowe polskich samorządów, w tym Rudy Śląskiej, pojawiły się pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy to rząd wprowadził zmiany w podatku P I T. One spowodowały to, że Do budżetu miasta w ubiegłym roku wpłynęło mniej około trzydziestu ośmiu milionów złotych. Gdyby nie te zmiany, to mielibyśmy właśnie tyle pieniędzy więcej w budżecie miasta. Jak pan sam zauważy, ta kwota trzydzieści osiem czterdzieści milionów wystarczyłaby na wiele zadań, które musimy realizować, w tym choćby na finansowanie sportu. A gdybyśmy mogli z tych środków jedną czwartą przeznaczyć na finansowanie sportu w mieście, to myślę, że wszystkie kluby, stowarzyszenia sportowe, które działają w Rudzie Śląskiej, były z tego powodu bardzo zadowolone. Tak niestety się nie stało, więc musieliśmy sobie jakoś radzić. No powiem szczerze, jesteśmy bardzo zadowoleni, że udało nam się dotrwać do końca roku. To był bardzo ciężki rok, dawno nie mieliśmy takiej sytuacji i co chcę podkreślić, ta sytuacja nie jest efektem tego, że podejmowaliśmy złe decyzje, tylko to jest efekt tego, że rząd wprowadził zmiany w podatkach, które skutkowały tym, że do budżetu gminy wpłynęło zdecydowanie mniej pieniędzy. A swoje trzy grosze oczywiście dorzuciła pandemia koronawirusa, więc to wszystko razem spowodowało, że mieliśmy ogromne problemy pod koniec roku, ale powiem szczerze i uczciwie, że udało nam się ten rok dosyć dobrze zamknąć, bo za wyjątkiem składek zusowskich, które przełożyliśmy na obecny rok, wszystkie inne zobowiązania, należności zostały przez nas uregulowane.
Jeżeli chodzi o subwencję oświatową, bo to jest też temat tak naprawdę rzeka, ta subwencja nadal nie jest wystarczająca, żeby pokryć wszystkie potrzeby.
No ta subwencja z każdym rokiem jest coraz mniejsza, coraz mniej wystarczająca. Z każdym rokiem gmina coraz więcej pieniędzy dokłada do oświaty. Rząd nie daje nam już nawet pieniędzy na wypłaty dla nauczycieli, a to, e, przypominam, jest obowiązkiem rządu. Rząd powinien dać tyle nam pieniędzy, byśmy mogli sfinansować w stu procentach wynagrodzenia dla nauczycieli. No do oświaty dokładamy ogromne pieniądze, to jest w skali roku ponad sto pięćdziesiąt milionów złotych. To są środki, które z powodzeniem moglibyśmy również przeznaczyć na realizację innych zadań, więc tutaj niestety z każdym rokiem sytuacja się pogarsza. Skąd ona się bierze? Bierze się z tego, że poprzez inne regulacje ustawowe, na przykład podniesienie pensji minimalnej, nasze nakłady na oświatę rosną, ponieważ wielu pracowników w oświacie, nie mam tutaj na myśli nauczycieli, tylko obsługę, administrację, miało wynagrodzenia na poziomie minimalnym. Podniesienie tych wynagrodzeń, słuszne oczywiście, żeby była jasność, powoduje, że nasze koszty utrzymania placówek oświatowych, czy w ogóle utrzymania miasta zdecydowanie bardziej rosną. Te koszty rosną szybciej od naszych dochodów.
Kolejny temat bardzo ważny dla mieszkańców Rudy Śląskiej. Opłata za śmieci. Czteroosobowa rodzina już wkrótce może płacić sto dwadzieścia złotych za wywóz odpadów. Wszyscy się zastanawiają, dlaczego w Rudzie Śląskiej będzie tak drogo. Tutaj oczywiście warto przypomnieć, że w innych miastach te podwyżki też niestety się zdarzają. Mamy jakąś alternatywę? Możemy zahamować ten wzrost cen, czy dzisiaj raczej nie ma na to szans?
Gdybyśmy mieli możliwość zahamowania, panie redaktorze, wzrostu tych cen, kosztów, to pewnie byśmy to zrobili. Niestety te koszty rosną niezależnie od nas. Nie mamy na to najmniejszego wpływu. Znowu problem podniesienia pensji minimalnej powoduje, że koszty osobowe spółek obsługujących miasto w zakresie gospodarki odpadami rosną. Podniesienie opłat marszałkowskich za składowanie odpadów na wysypiskach śmieci powoduje, że te koszty systemu rosną. My jako miasto nie mamy na to najmniejszego wpływu. Nie mamy własnego wysypiska śmieci na terenie naszego miasta, a nawet gdybyśmy mieli, to i tak te koszty w postaci opłaty marszałkowskiej musielibyśmy ponosić. Zgadzam się z tym, że ta opłata jest bardzo wysoka i wiele rodzin będzie miało problemy z uiszczaniem tej opłaty, ale panie redaktorze, proszę zwrócić uwagę na, na to, co się stało. Mianowicie od pierwszego stycznia tego roku nieruchomości niezamieszkałe w mieście nie są objęte gminnym systemem gospodarki odpadami. W tej grupie są działkowcy zrzeszeni w rodzinnych ogrodach działkowych. I co się stało? Kiedy rody były w systemie, to działkowcy płacili opłatę zryczałtowaną za odbiór odpadów w wysokości stu czterdziestu złotych. Obecnie mamy sygnały, że rody, negocjując indywidualnie umowy z przedsiębiorcami odbierającymi od nich odpady, wynegocjowały stawki w wysokości dwustu pięćdziesięciu złotych, panie redaktorze. To pokazuje, że ten gminny system mimo wszystko jest tańszy od tego, nazwijmy to, rynkowego systemu. Więc tutaj odpowiadam na zarzuty wielu osób, że jest drogo. Jest drogo, ale nie do końca. Mogłoby być drożej, gdybyśmy mieli rozwiązanie sprzed dwa tysiące trzynastego roku, kiedy to, przypominam, właściciele nieruchomości sami podpisywali umowy z przedsiębiorcami na odbiór i zagospodarowanie odpadów.
Tutaj też pewnie padają co jakiś czas takie pomysły. W internecie też niektóre osoby zastanawiają się nad tym, jak gdyby miasto samo zajęło się gospodarką śmieciową. Czy jest to w ogóle realne i czy wtedy byłoby taniej?
Myślimy o takim rozwiązaniu. Sprawa nie jest taka prosta i oczywista, ponieważ Miasto Ruda Śląska nie ma własnych instalacji do przetwarzania odpadów komunalnych, a więc nie mamy tych słynnych ripoków, nie mamy składowiska odpadów. To powoduje, że biorąc to zadanie na własne barki, moglibyśmy tylko myśleć o zmniejszeniu kosztów w zakresie logistycznym, czyli w tym zakresie odbierania odpadów. Natomiast kwestia zagospodarowania odpadów, koszty z tym związane są poza nami, nie mamy na to najmniejszego wpływu. I nawet jeżeli utworzymy spółkę komunalną, która będzie odbierać od nas odpady, to ona będzie musiała te odpady wywozić nie do swoich instalacji, tylko do instalacji obcych. A tam stawki na bramie są równe dla wszystkich i tutaj żadnego zmiłuj nie będzie. Wszystko będzie zależało od analizy finansowo-ekonomicznej, którą zlecimy. Chcemy mieć pewność, że kierunek, który wybraliśmy, polegający na odbudowaniu spółki komunalnej zajmującej się odbiorem odpadów, jest słuszny. Ta analiza powinna dać nam odpowiedź na pytanie, czy jeżeli utworzymy spółkę komunalną, to te koszty funkcjonowania systemu będą mniejsze, czy też nie. Na pozór wydaje się, że tak powinno być, ale diabeł, panie redaktorze, jak zwykle tkwi w szczegółach, bo jeżeli zaczniemy dokładnie przyglądać się różnym składnikom kosztów, to może się okazać, że wcale tak to oczywiste nie jest. Bo jeden przykład drobny. Koszty osobowe w spółkach komunalnych są zdecydowanie wyższe od kosztów w spółkach komercyjnych. Tam nie ma wielu osłon socjalnych, które obowiązują czy są obowiązk- obligatoryjne w spółkach komunalnych. Więc e, dzisiaj nie odpowiem na pytanie, czy będzie taniej, ale mogę zapewnić, że jeżeli wybierzemy ten kierunek, to na pewno będzie lepiej.
Polska powoli odchodzi od węgla, to nie jest tajemnicą. Rząd planuje, że już za dwadzieścia lat w Rudzie Śląskiej może nie działać żadna kopalnia. Jaki jest pomysł na Rudę Śląską? Czy my bez programu osłonowego będziemy w stanie przetrwać? Czy może staniemy się drugim Wałbrzychem, czy też Bytomiem, czyli tymi miastami, które gdzieś w latach dziewięćdziesiątych w czasie tej dzikiej restrukturyzacji przemysłu zostały mocno dotknięte ekonomicznie?
Panie redaktorze, mam obawy związane z tym, czy to się stanie za dwadzieścia lat, czy to się nie stanie wcześniej. Z informacji, które do nas docierają, wynika obraz o wiele gorszy. To górnictwo w mieście może skończyć się dosłownie za kilka lat. To może być perspektywa czterech, pięciu lat. Czekamy na wyniki rozmów prowadzonych przez związki zawodowe ze stroną rządową. Czekamy na porozumienie społeczne, które ma być zawarte i w tym porozumieniu będą precyzyjnie określone daty zakończenia wydobycia węgla w, nie tylko w Rudzie Śląskiej, ale również w pozostałych gminach górniczych. Czy my sobie sami poradzimy? Raczej nie.
Wszystko wskazuje na to, że nie damy sobie rady sami. To znaczy nie boję się o rynek pracy, bo tutaj wydaje mi się, że sytuacja będzie o wiele bardziej łagodna, aczkolwiek trzeba będzie znaleźć sporo nowych miejsc pracy. O wiele gorsza sytuacja będzie gminy, ponieważ my e, dzięki kopalni mamy określone dochody do budżetu miasta. Tylko z tytułu podatku od nieruchomości to jest rocznie dziesięć milionów złotych. To są środki, które nie leżą na ulicy, pieniądze, które nie leżą na ulicy. Musimy o nie walczyć, więc opracowaliśmy taki dokument pod tytułem Ruda Śląska w dobie transformacji energetycznej i z tego dokumentu wynika, że bez wsparcia rządu, bez współpracy z rządem nam nie uda się ogarnąć tego wszystkiego i wyjść z tego bez szwanku. Dlaczego? Dlatego, że e, potrzebujemy dużego inwestora, który zastąpi nam siedem tysięcy miejsc pracy, jakie dzisiaj generuje kopalnia Ruda. Owszem, w tej kopalni rudzian zatrudnionych jest mniej, bo około, jeżeli dobrze pamiętam, trzy tysiące osiemset osób, ale na dzisiaj w kopalnia Ruda generuje ponad siedem tysięcy miejsc pracy. Jeżeli do tego doliczymy miejsca w tak zwanym otoczeniu górniczym, to nam się od razu tworzy dwadzieścia osiem tysięcy miejsc pracy, więc potrzebujemy, nawet jeżeli musimy odtworzyć połowę tych miejsc pracy, to jest czternaście tysięcy. E, przydałby nam się jeden duży inwestor, który by tę lukę wypełnił. Sami tego inwestora do siebie tutaj do miasta nie przyciągniemy. Potrzebujemy wsparcia rządu, bo duży inwestor, który chce utworzyć tysiąc, dwa, trzy tysiące nowych miejsc pracy, rozmawia z rządem, nie z samorządem. Do samorządu przychodzi w drugim etapie. My dzisiaj e, przyciągamy wiele firm, ale to są małe firmy, które tworzą sto, dwieście, trzysta miejsc pracy i tutaj nie ma problemu, bo gołym okiem widać, że w mieście pojawiają się nowe firmy, ale tego wsparcia takiego systemowego, rządowego potrzebujemy i tutaj nie ma co się łudzić, że sobie sami z tym poradzimy.
Covidowe obostrzenia mocno dają się we znaki również przedsiębiorcom. Aquadrom, tutaj nie jest tajemnicą, że nie załapał się na tarczę antykryzysową. O tym już dzisiaj wiemy. Jaka jest sytuacja tak naprawdę spółki, no i czy grozi jej upadłość?
No, spółka dzisiaj ma bardzo trudną sytuację. Obiekt jest zamknięty od wielu tygodni, od chyba października, jak dobrze sięgam pamięcią, i wszystko wskazuje na to, że do kwietnia na pewno ten obiekt nie zostanie otwarty. Dzięki rozmowom prowadzonym z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, który udzielił nam kredytu, Udało nam się wypracować sytuację, która pozwoli przez najbliższych sześć miesięcy przetrwać spółce. Mamy środki zabezpieczone na normalne funkcjonowanie całej spółki. No i liczymy na to, że od czerwca będziemy mogli najpóźniej otworzyć ten obiekt i wtedy już ta sytuacja, to najgorsze będzie za nami. Ale faktycznie dzisiaj grozi nam widmo upadłości spółki, co byłoby bardzo złym rozwiązaniem, bo no ten obiekt po pierwsze kosztował nas ogromne pieniądze, a po drugie cieszy się ogromnym zainteresowaniem wśród mieszkańców. Przed lockdownem on cieszył się naprawdę sporą popularnością. Biliśmy kolejne rekordy frekwencji, spółka zarabiała na swoje bieżące utrzymanie. Byłoby wielkim błędem zaprzepaścić to, co udało się wypracować ciężką pracą, więc jesteśmy tutaj optymistami. Wydaje nam się, że wszystko powinno wrócić do normy w połowie roku, kiedy już spora część mieszkańców, nie tylko Rudy Śląskiej, ale Polski będzie zaszczepiona i będziemy wolni od koronawirusa.
W budżecie miasta zarezerwowano na inwestycje sto pięćdziesiąt siedem milionów złotych. Nie ma co ukrywać, wiele z tych inwestycji to będą inwestycje drogowe. Ruda Śląska słynie z całkiem niezłych dróg. Jesteśmy świetnie skomunikowani, czy to z D T S-ką, czy też autostradą A cztery. Gdzieś oczyma wyobraźni już widzimy trasę N S, która pozwoli gdzieś przemieścić się z południa na północ praktycznie w kilkanaście minut. Jakich inwestycji możemy się spodziewać i w jaki sposób też postaramy się pozyskać środki z zewnątrz, bo tutaj też warto wspomnieć, że część tych inwestycji zostanie właśnie pokrytych środkami zewnętrznymi.
No, rozpoczniemy w tym roku budowę kolejnego odcinka trasy N S od ulicy Kokota do ulicy Bielszowickiej i pierwszego maja. Budowa tego odcinka pochłonie około stu dziesięciu milionów złotych, z czego osiemdziesiąt pięć milionów mamy pozyskanych z Unii Europejskiej. Tutaj ogromne podziękowania należą się marszałkowi województwa śląskiego, panu Jakubowi Chełstowskiemu, który łaskawym okiem spojrzał na nasze problemy proceduralne związane z realizacją tego zadania inwestycyjnego. Nie chcę odnosić się do tego wszystkiego w szczegółach, bo to by zajęło nam sporo czasu, ale generalnie jesteśmy na etapie ogłoszonego przetargu na wykonawcę tego zadania. Zakładamy, że gdzieś w okolicach lutego, marca uda nam się takiego wykonawcę wyłonić. Tutaj ciekawostka. Po raz pierwszy w historii naszego miasta stosujemy rozwiązanie przetargowe niekonwencjonalne. Polega ono na tym, że firmy, które przejdą procedurę formalną związaną z tym, czy, one, czy ich oferty spełniają nasze wymogi formalne, wezmą udział w licytacji. I firma, która zaoferuje najniższą cenę, otrzyma to zadanie do realizacji.
Mamy sygnały z innych miast, które świadczą o tym, że to rozwiązanie powoduje spore oszczędności, więc mamy nadzieję, że uda nam się tutaj uzyskać całkiem ciekawą, atrakcyjną cenę, więc to jest bardzo duża inwestycja. Ona spowoduje sporo zamieszania, zwłaszcza na ulicy Bielszowickiej i pierwszego maja przy zespole szkół na Kałusa, bo tam przy tej szkole powstanie rondo w ciągu ulicy pierwszego maja. No i będziemy przebudowywać wiadukt nad Kochłówką, więc na potrzeby ruchu zostanie stworzony wiadukt tymczasowy obok, więc tutaj z góry przepraszam wszystkich mieszkańców za utrudnienia, ale trzeba będzie jakoś te dwa lata przetrwać, bo to zadanie inwestycyjne obliczone jest na realizację przez okres dwudziestu czterech miesięcy. Drugie zadanie inwestycyjne, spore, duże, które zamierzamy zrealizować, to jest przebudowa ulicy Wolności, długo oczekiwana. Mamy gotową dokumentację, mamy, mamy pozwolenie na budowę. No i przy okazji zajmiemy się ulicą Janasa, o co bardzo prosili mieszkańcy Rudy. Więc to kolejna inwestycja drogowa, która wprowadzi sporo zamieszania, no ale już po wszystkim powinno być naprawdę ładnie, pięknie i przyjemnie, więc myślę, że mieszkańcy nam wybaczą te wszystkie perypetie, jakie będą. Te trzy inwestycje drogowe pochłoną najwięcej pieniędzy z tego budżetu inwestycyjnego, więc one są najważniejsze. Oprócz tego oczywiście będziemy realizować jeszcze inne inwestycje drogowe, mniejsze na, na trasach osiedlowych. Tutaj staramy się pozyskiwać środki nie tylko z Unii Europejskiej, ale też właśnie z Funduszu Dróg Samorządowych i Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Czekamy na rozstrzygnięcie jeszcze kolejnych naszych projektów, no i zobaczymy. Oprócz tego, panie redaktorze, no czeka do realizacji odcinek trasy N S w kierunku północnym od ulicy Zabrzańskiej do Magazynowej. Mamy tutaj już dokumentację i pozwolenie na budowę, więc należy spodziewać się, że też zaczniemy realizację tego odcinka. Brakuje nam tylko pieniędzy, bo projekty mamy, dokumentację mamy, chcemy to wszystko realizować, tylko musimy szukać środków na realizację tego zadania. Ale w tym budżecie inwestycyjnym jest jeszcze inna ważna pozycja dotycząca szkoły przy ulicy Szkolnej w Bielszowicach. Będziemy od nowa budować szkołę w tym miejscu. Mamy już gotowy projekt, dokumentację, pozwolenie na budowę. Dzięki podpisanemu porozumieniu z, ze stroną górniczą udało nam się pozyskać ponad sześć milionów odszkodowania, no i też otrzymać środki z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Będziemy jeszcze posiłkować się tutaj, tutaj kredytem z E B I. No i rozpoczniemy realizację tej długo oczekiwanej przez mieszkańców Bielszowic inwestycji.
Panie prezydencie, już na koniec, kiedy radni wrócą na salę sesyjną? Nie ma co ukrywać, sesje online mają swój klimat, ale chyba już wszyscy chcieliby się prędzej czy później spotkać w końcu na sali sesyjnej.
Panie redaktorze, ja polubiłem sesje zdalne. One są, mają swój urok i powodują, że obrady sesji przebiegają o wiele sprawniej. Ale kiedy wszyscy wrócimy na, do sali obrad, nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć. Myślę, że należałoby je zadać przewodniczącej Rady Miasta, pani Aleksandrze Skowronek, bo to ona zwołuje sesję Rady Miasta i ustala charakter obrad. Na razie jesteśmy na etapie zdalnym, ale myślę, że kwestią czasu jest to, kiedy wrócimy do tej sali. Trudno na to pytanie odpowiedzieć. Wszystko zależy od tego, jak będzie się rozwijać pandemia. Przypominam, że jesteśmy przed trzecim etapem tej pandemii. Jesteśmy na etapie szczepień. Jeżeli te szczepienia pójdą sprawnie, szybko, to może okazać się, że niebawem wrócimy do sali sesyjnej. Chciałbym mimo wszystko, chociaż mówię, powtarzam, że te zdalne obrady mają swój urok, mają swoje zalety. Ja dzisiaj miałem dwugodzinne zdalne posiedzenie Komisji Ochrony Środowiska Związku Miast Polskich i powiem szczerze, gdybyśmy się wszyscy spotkali w jednym miejscu, to na pewno te obrady trwałyby dłużej, a po drugie sporo członków komisji miałoby problem dojechać na obrady tej komisji, no bo warunki, jakie mamy w tej chwili za oknem, nie sprzyjają szybkiemu przemieszczaniu się. Także, panie redaktorze, nie krytykujmy tej formuły debaty publicznej, bo ona też ma swój urok i myślę, że ona wiele zmieni, ponieważ zdecydowanie łatwiej obraduje się zdalnie, mniej czasu traci się na takie obrady, ale kiedy wrócimy, no trudno jeszcze na razie odpowiedzieć. Mogę odpowiedzieć tak, na pewno w tym roku.
I tym pozytywnym akcentem zakończymy dzisiejszą rozmowę. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Państwu serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.